Przed Wielkanocą, wiosną świat wspaniale budzi się do życia, a dania przygotowywane w plenerze smakują z podwójną mocą. Specjalnie dla Państwa program przygotowujemy dziś w malowniczym i zabytkowym parku hotelu Herbarium w Kujawsko-Pomorskiem. To królestwo szefa kuchni Dominika Narlocha, a my wykorzystamy tu naturalne produkty, wodę bogatą w selen i słodkie owoce zanurzone w pysznych konfiturach. Na początek idealnie czekoladowe ciasto mistrzyni cukiernictwa Aleksandry Sowy, wykończone słodkimi i gęstymi wiśniami.
Zaczynamy od roztopienia masła i czekolady w kąpieli wodnej. W międzyczasie, kiedy czekolada i masło będzie nam się rozpuszczało, do miski wkładamy jajka i cukier. Całość miksujemy na gładką masę. W międzyczasie sprawdzamy, czy czekolada i masło nam się już roztopiło. Teraz kolejne składniki do naszego brownie. Zaczynamy od dodania mąki. I teraz będziemy powoli dodawać czekoladę połączoną z masłem. I tak przygotowaną masę przekładamy do formy. Jeśli lubicie, do takiego brownie możecie dodać ulubione orzechy, owoce suszone. Tak przygotowane ciasto pieczemy w temperaturze 160 stopni przez 30 do 35 minut. Ciasto wyciągnęliśmy z piekarnika. Ostygło, teraz musimy je wykroić. Otwieramy, odwracamy i przekładamy na tackę. Na tak przygotowane brownie nakładam wiśnie. Jeszcze tylko wielkanocne dekoracje i słodkości na wielkanocny stół gotowe.
Teraz coś, co idealnie uzupełni wielkanocne śniadaniowe menu. My polecamy szczególnie na świąteczny poniedziałek.
Do mojego dania potrzebuję cebulkę. Pokroję ją w krążki. Tak dosyć cienko. Na patelnię dam troszeczkę oleju i smakowy będzie idealny. Wrzucę cebulkę. Dodam również szynkę, pokroję w paseczki i dorzucę do cebuli. Całość lekko przesmażę. Potrzebuję również trochę świeżych, zielonych roślin. Zacznę od szczypiorku. Pokroję dosyć drobno i dorzucam do szynki. Dodam również trochę bazylii. Świeża, ukrojona i poszatkowana drobno również ląduje na patelni. Troszeczkę pestek słonecznika, soli, troszeczkę suszonej pietruszki i taką niedużą łyżkę masełka. Całość będę smażył bardzo krótko. W międzyczasie pokroję kawałek pomidora w drobną kosteczkę. Wyłączę patelnię i dorzucę pomidorka. Świeży ogórek również znajdzie się w mojej sałatce. Sałatka pięknie pachnie. Od razu czuję wiosnę. Jeszcze troszeczkę rzodkiewki. Pokroję bardzo drobno. Kilka listków ulubionej sałaty. Ja dam rukolę. Tak naprawdę taka sałatka już się nadaje do jedzenia, ale my idziemy o krok dalej. Do miski wybiję jajko, troszeczkę dobrej wody mineralnej Troszeczkę mąki. Część zwieję. Sól. I całość dokładnie wymieszam. Jeszcze odrobina mąki. Dokładnie tą ilość, którą zabrał wiatr. Do mojego jajka dodam świeżą rzeżuchę. Taki świąteczny akcent. Sałatkę przerzucę do miski, bo potrzebna mi jest patelnia. Potrzebuję dwa plastry dobrego, pszennego pieczywa. Jeszcze jeden plaster szynki. Rozłożę na desce. Dołożymy sera i nałożymy naszą sałatkę. I złożę w kopertę. Mocno ucisnę, tak aby mi się nie rozpadała podczas smażenia. Tak przygotowaną paczuszkę odłożę na bok, a pieczywo zamoczę w naszej masie. Jeszcze kawałek sera. Paczuszka na górę. Przytnę boki, przykryję serem i drugą również zamoczę dokładnie w jajku. Przykryjemy kanapkę, lekko ucisnę i poczekam, aż olej mi się mocno rozgrzeje. Tak zamoczoną kanapkę w jajku z sałatką nakładam na olej. Warunki są trudne, gotujemy na powietrzu, temperatura, wiatr, wszystko jest przeciwko nam, ale jemy. Poleję leciutko jajkiem z rzeżuchą. W międzyczasie przygotuję taki bardzo łatwy sos. Do majonezu dodam łyżkę keczupu, troszeczkę chili, sól. Całość wymieszam.
Możemy dodać swój ulubiony alkohol, brandy, koniak. I od razu przygotuję talerz pod moją kanapkę. Kilka drobnych ziół. Z jednej strony już się przesmażyła. Odwrócimy. Piękny złoty kolor. Dam odrobinę masła na koniec. Pieczywo się robi piękne, chrupiące. Kawałek jajeczka odpadło. Kanapka już jest gotowa. Piękna, złota. Pachnie fenomenalnie. Ląduje na talerzu. Masło się nie spaliło, więc wybiję jajko. I to będzie takie sadzone na wietrze. Troszeczkę soli. Rzeżucha. Ależ pięknie skwierczy. I tak bardzo szybko przygotowane jajko ląduje na naszej kanapce. Troszeczkę sosu chrzanowego. Jeszcze świeżej rzeżuchy na górę. Ja myślę, że dodając do tego białą kiełbasę, będzie idealne śniadanie na święta wielkanocne.
Więcej informacji o Nożem i Widelcem na profilu programu na Facebooku. Tam zdjęcia z programu i przepisy, a kolejny odcinek już za tydzień. Do zobaczenia.